Zapisałeś się na pobyt w ośrodku składającym się z trzystu trzydziestu trzech pięter. Każdego dnia na twój poziom zjeżdża platforma ze szwedzkim stołem, jednak im niżej jesteś, tym mniej jedzenia do ciebie dociera. A twój towarzysz planuje cię pożreć żywcem? Świetnie trafiłeś. Ja jestem xeN i dzisiaj pokażę ci, jak przeżyć odsiadkę w filmie Platforma. Film zaczynamy od ujęć na kuchni luksusowej restauracji, tylko po to, żeby przenieść się do obskurnej celi, w której przebywają główne postacie, Goreng i Trimagasi. Panowie nie są do siebie przekonani, jednak po jakimś czasie udaje im się dogadać. Trimagasi tłumaczy Gorengowi, jak działa dziura. Co miesiąc osadzeni są przenoszeni po trzystu trzydziestu trzech piętrach. Codziennie o tej samej porze platforma zjeżdża z jedzeniem. Teoretycznie starczy dla każdego, praktycznie piętra poniżej czterdziestego dostają jedynie ochłapy, a poniżej pięćdziesiątego zaczyna się głodówka. Dowiadujemy się też, że przetrzymywani mieli prawo do zabrania ze sobą jednej rzeczy. Trimagasi wybrał samoostrzący się nóż, a Goreng książkę pod tytułem Don Quixote. Platforma zjeżdża, a młodszy mężczyzna nic nie je. Pozostawia sobie coś na później, jednak po odjeździe platformy temperatura zaczyna gwałtownie wzrastać. Staruszek tłumaczy, że jedzenie należy do ciebie tylko wtedy, kiedy platforma jest na twoim piętrze. Jeśli cokolwiek zostanie, temperatura zacznie rosnąć lub maleć do momentu śmierci osadzonych lub wyrzucenia jedzenia na niższe piętra. Kolejnego dnia spotykają na platformie kobietę. Poszukuje swojego dziecka, co jest niemożliwe ze względu na to, że w dziurze znajdują się tylko osoby powyżej szesnastego roku życia. Towarzysze piętro niżej próbują wyciągnąć kobietę z platformy, jednak kończy się to dla nich kiepsko. Dni mijają, nadchodzi czas na przeniesienie. Niestety nasi protagoniści nie mają szczęścia i lądują na piętrze sto siedemdziesiątym pierwszym, a młody Hiszpan budzi się związany. Trimagasi przygotował Gorenka tak, aby ten nie wyrządził mu krzywdy, po czym oznajmił, że będzie musiał go jeść kawałek po kawałku. Jednak mięso musi być świeże, więc Goreng przez cały czas będzie żywy. Przez pierwsze siedem dni z uwięzionymi nic się nie dzieje, jednak ósmego dnia został mu odcięty kawałek mięsa z nogi. Podczas tego procesu na ich piętro zjeżdża platforma z Miharu na pokładzie. Kobieta rzuca się na Trimagasiego i zabija go. Przez pewien czas opiekuje się Gorenkiem, po czym zjeżdża na dół w dalszym poszukiwaniu swojej pociechy. Staruszek pojawia się w myślach mężczyzny jako jego sumienie, głos rozsądku, coś w tym rodzaju. Chłopak, aby przeżyć, musi dokonać aktu kanibalizmu. Bullshit! Człowiek potrafi przeżyć ponad miesiąc bez jedzenia, ograniczając wysiłek fizyczny, co nie wydaje się trudne w zaistniałych okolicznościach. Udaje mu się przeżyć ten miesiąc i zostaje przeniesiony na trzydzieste trzecie piętro. Z racji, że jego poprzedni współwięzień jest martwy, zostaje mu przydzielona nowa osoba. Okazuje się nią być kobieta z administracji, która przyjmowała jego zgłoszenie. Przedmiotem, który ze sobą zabrała, jest jej pies, jamnik Ramzes drugi. W wyniku rozmowy dowiadujemy się, że przegrywa z nowotworem. Próbuje ona być głosem równości, który mówi, aby zjeść tylko wymaganą porcję, jednak mężczyźni piętro niżej nie wydają się być przejęci. Dopiero kiedy Goreng grozi, że jeżeli nie zaczną porcjować jedzenia, to po prostu narobi im do niego. Widać, groźba podziałała. Mija miesiąc i znów zostają przeniesieni. Tym razem piętro dwieście dwa.
Kobieta wie, co to dla nich oznacza i zamiast skoczyć w otchłań postanawia się powiesić, aby Goreng mógł ją zjeść i tak też zrobił. Bardzo odważna i trudna decyzja. Podczas tego miesiąca mężczyzna ma halucynacje związane z Trimagasim i Imuguri. Mówią mu, że jest mesjaszem, że tylko on może uwolnić wszystkie osoby znajdujące się w dziurze. Powodem jego zwidów może być niedożywienie organizmu bądź jakaś choroba psychiczna. O to pewnie nie byłoby trudno po takich przeżyciach. Miesiąc mija i tym razem Gronek trafił szóstkę w lotto. Dosłownie. Został przeniesiony na szóste piętro z nowym partnerem, Beheratem, którego przedmiotem jest lina. Usilnie próbuje dostać się na samą górę. Sąsiedzi z piętra wyżej nie ułatwiają tego. Kiedy on rzuca im swoją linę, ci pozwalają mu do niego wejść, ale nie do końca. Kiedy jest blisko podłogi, ci wypinają się na niego i defekują. Obrzydlistwo. Mężczyzna niemal spada, jednak ratuje go Gronek. Podejmuje decyzję. Zjadą w głąb dziury i rozdysponują jedzenie dla każdego poniżej pięćdziesiątego piętra. Z racji, że ci mają dostęp do jedzenia codziennie. Egzekwują plan. Wiedzą, że nie obędzie się bez przemocy i wykorzystują metalowe pręty z łóżek jako broń. Dojeżdżają do piętra pięćdziesiątego pierwszego, gdzie zaczynają rozdawać jedzenie. W pewnym momencie trafiają na mędrca, który wnioskuje, że potrzebny jest przekaz do administracji. Idealnie nienaruszone danie. Wybór pada na panakotę. Kontynuują swoją podróż. Na jednym piętrze spotykają dwoje więźniów, którzy przetrzymują Miharu. Mężczyźni rzucają się kobiecie na pomoc. Nie udaje im się to, a kobieta zostaje zadźgana nożem. Zjeżdżają dalej i na piętrze trzysta trzydziestym trzecim spotykają dziecko schowane pod łóżkiem. Widzą, że jest wycieńczone, więc dają mu do zjedzenia panakotę. Platforma niestety im ucieka i są zmuszeni zostać tutaj jedną noc, podczas której Bucharat popełnia sudoku. Gorek zabiera dziecko na platformę i zjeżdża jeszcze niżej, na piętro, które nie powinno istnieć, a wszędzie wokół panuje ciemność. Znikąd pojawia się Trimagasi, mówiąc, że Gronek w rzeczy samej jest Mesjaszem, ale nie jest przekazem. Mężczyźni odchodzą w mrok, a dziecko śpiąc na platformie jedzie na sam szczyt dziury. Na tym film się kończy. Platforma sama w sobie może symbolizować hierarchię. Najwyższe piętra określimy królem, te poniżej szlachtą, duchowieństwem, rycerstwem i koniec końców chłopstwem. Oczywiście ci najwyżej mają najwięcej, a im głębiej, tym gorzej. Zmiana pięter prawdopodobnie chce pokazać, że każdy mógł być na innym miejscu i mógł mieć lepiej lub gorzej. Zastanówcie się, dlaczego niby jedzenie na platformie miałoby starczyć dla każdego. Może hiszpański rząd chce zobaczyć, co ma być impulsem, aby ludzie wreszcie zaczęli brać siebie za równych bez względu na rasę czy wierzenie? Odbierajcie to po prostu jako moją interpretację. A teraz właściwa część materiału. Okej, postawmy sprawę jasno, nie chcesz pod żadnym pozorem wylądować w dziurze. Co miesiąc piętro, na którym się znajdujesz, jest zmienione, więc co miesiąc masz jakieś dwanaście procent szans na dostanie tego dobrego, więc są one raczej marne. Nasz bohater podpisał zgodę na przytrzymywanie go tam przez sześć miesięcy, nie wiedząc w zasadzie na co się zgłasza. Dziura ma kilka zasad, które teraz omówimy.
Można wnieść jedną rzecz. Może to być cokolwiek. Reasumując, możemy zabrać ze sobą książkę, nóż, katanę czy nawet broń palną. Jedynym zakazem jest wnoszenie jedzenia. Nie można zachowywać jedzenia na później. Jeżeli ktoś tak zrobi, temperatura będzie rosła lub malała do momentu śmierci osoby, która zatrzymała jedzenie. Temperatura wróci do normy po wyrzuceniu jedzenia. Platforma zjeżdża raz dziennie, a jedzenia teoretycznie starczy dla każdej osoby. Można zjeżdżać na dół, ale nie próbowałbym wjeżdżać do góry. Na każdym piętrze znajdują się po dwie osoby, co daje wynik sześciuset sześćdziesięciu sześciu osadzonych, zakładając, że wszyscy żyją. Kiedy ludzie zostają sparowani, są przenoszeni zawsze w takiej samej konfiguracji do śmierci jednego z osadzonych. Jeśli tak się stanie, zostanie mu przydzielona osoba, która również straciła partnera lub ktoś nowy. Wszystkie chwyty dozwolone, wewnątrz nie ma zasad. Możemy dopuścić się morderstwa, gwałtu, kanibalizmu czy innych przestępstw, których teraz nie wymyślę. Platforma nie zatrzymuje się na piętrach, gdzie nie ma osadzonych. Wspomniałem już o tym, ale powtórzę. Pod żadnym pozorem nie chcecie się tam znaleźć. Ba, nawet odsiadka w psychiatryku, jaką miał mieć Trimagasi, jest niebem w porównaniu do piekła, które czekało go na niskich piętrach. Ludzie znajdujący się tam od jakiegoś czasu są bezwzględni dla tych z niższych pięter. Mogą nawet oddawać fekalia na jedzenie, które zdążyło zjechać na dół. A ty nie możesz nic z tym zrobić, bo...
Because I can't shit upwards, you see.
To, czy wszyscy przeżyją, zależy tylko od ludzi nad ich głowami. Kanibalizm też jest jakąś opcją, ale tylko w wypadku, kiedy dostaniemy niskie piętro drugi miesiąc z rzędu. Człowiek potrafi wytrzymać lekko ponad miesiąc, biorąc pod uwagę zapasy tłuszczu zgromadzone przez organizm. Jeśli jednak wypadną nam dwa takie piętra z rzędu, nie mamy na co liczyć i czeka nas albo śmierć głodowa, albo stanie się kanibalem. Prawdopodobieństwo, że do tego dojdzie, jest dosyć spore z racji dwunastu procent na wylosowanie wysokiego piętra. Wspięcie się na wyższe piętra prawdopodobnie nie wypali, ale warto o tym wspomnieć. Możemy zabrać ze sobą jedną dowolną rzecz, więc czemu nie drabinę albo linę? Dzięki nim moglibyśmy wspiąć się na wyższe piętra, co zwiększyłoby nasze szanse na lepsze jedzenie. Jeśli osoby nad nami nie chciałyby kooperować, zawsze możemy użyć podstępu. Kiedy platforma będzie zjeżdżać na dół, wrzucamy między nią a podłogę linę z zawiązanym supłem. Ci nad nami będą za bardzo wciągnięci jedzeniem, żeby zauważyć kawałek liny z boku, więc mamy łatwe wejście. Nadal jest to bardzo ryzykowne zagranie, bo absolutnie wszystko zależy od sąsiadów z góry. Jeśli znajdziemy się na wysokim piętrze, mamy trzy opcje. Jemy tyle, ile możemy i gromadzimy tłuszcz w razie zjazdu na niższe piętra. Kolejną jest zjazd na dół i rozdysponowanie jedzenia tak, aby starczyło dla każdego. Inna możliwość to zabicie każdej napotkanej osoby. Nie zabiorą nam jedzenia, jeśli nie będą żyli. Musielibyśmy jednak mieć ze sobą broń. Najlepiej jakiś miecz lub katanę. Starczy na długo i można łatwo zadać śmiertelne ciosy, Zwłaszcza że jako ubranie mają pojedynczy lekki kombinezon, co nie utrudni cięcia. Ramy od łóżek też wydają się solidne, więc czemu ich nie użyć? Opcją jest też zgarnięcie broni palnej. Najlepiej coś lekkiego jak Glock, jednak nie jesteśmy pewni, czy będziemy mogli wnieść ze sobą amunicję. Dlatego skłaniałbym się raczej w stronę broni białej. Nie ma ograniczonych pocisków, więc lepiej nada się do potencjalnego zamordowania sześciuset sześćdziesięciu czterech osób. Ostatecznie możemy zdecydować się na wjazd platformą w górę, ale to wyjście jest ostateczną opcją, jeśli wszystkie wyżej wymienione zawiodą. To jedzenie musi być jakoś umieszczane tam, gdzie powinno, a obsługa musi jakoś to zorganizować. A ty? Jak spróbowałbyś przeżyć sytuację pokazaną w filmie Platforma? Daj znać w komentarzu. Nie zapomnij o subskrypcji i łapce w górę, jeśli ci się podobało. Masz jakiś film, który chciałbyś zobaczyć w tej formie? Napisz jego tytuł, a ja przypnę ci serduszko i kto wie, może to właśnie ten film zostanie omówiony jako następny. Tymczasem do następnego i cześć!